Dzień dobry, witamy serdecznie na kanale Audio Azyl. Po tej stronie Grzegorz, w zastępstwie Romana. Dzisiaj mamy okazję, hu, dzięki naszemu sponsorowi, marce Temu, e, przedstawić kilka rzeczy za dalekiej granicy. Zobaczymy, do czego się nada. Sam mam pewien pomysł w związku z tym. No ale cóż, yy, może tak powiem. Tutaj w tym momencie pojawia się link do strony, gdzie możecie te przedmioty z całkiem sporym rabatem zakupić. Czyli w zasadzie głośniki, które normalnie by kosztowały około dwieście złotych, możecie kupić za cztery, więc myślę, że fajny deal z tego wyjdzie. Fu, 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 fu. Myślę, od czego tu zacząć, szczerze mówiąc. To jest taka troszeczkę nowinka dla mnie, tego typu odcinki, no ale zaczniemy od czegoś, co w zasadzie miało przyjść dwa, ale to chyba mój błąd był. Zaczniemy od głośnika niskotonowego. Czasami jest tak, że kupujemy głośniki, które są w stanie takim, mówiąc delikatnie, zużytym. Zaciekawił mnie ten głośnik, tutaj z pamięci powiem, że ma dziewięćdziesiąt trzy decybele sensitivity. No, skuteczności, powiedzmy to tak, wrażliwości to powinno być przetłumaczone. No myślałem, że będą dwa, jest jeden, więc na razie poczekam, domówię być może następny taki głośniczek. Ale skłoniło mnie do tego wyboru parę rzeczy. Tu jest na przykład po mojej lewej jedna z tych rzeczy. Kolumna głośnikowa, którą za chwilę pokażę. I teraz tak, sam głośnik całkiem ładnie wykonany. Tu można pokazać na blacie, że kosz jest równiutki, nie ma, że coś bije. Moim zdaniem jest ok. Tutaj ewentualnie jakieś resztki są po kleju. Tak swoją drogą widać, że to było klejone na gorąco. Taka ciekawostka, że nie jest zwykły klej typu e, no, głośnikowy, tylko na, na gorąco było zawieszenie. Widać, że to się sprawdza. Wykonanie jest ok, jest ładny, jest sztywny, ale to odłożymy na bok. Bardzo ładny głośnik. E, następną rzeczą, to zanim przejdziemy do creme de la creme odcinka, jest coś takiego. Akurat ja usłyszałem py- pytanie, po co ci coś takiego? Kto słucha muzyki na rowerze? Ja. Bardzo to mnie zaciekawiło, bo jednak słuchawki w przypadku roweru to jest troszeczkę niebezpieczna rzecz. To jest e, głośnik wodoodporny, no i bezprzewodowy, czyli na Bluetootha. Co mamy w zestawie? Jest instrukcja. Elegancko. Mocowanie na rower. To jest super rzecz. I oczywiście kabel U S B.
U S B C, jak widać ładowarek już się nie daje do zestawów. Przystawka, to mnie zastanawia, bo to ciężko na rower, może na kask sobie można to założyć, ewentualnie do samochodu. Takowy głośnik. I mamy sam głośniczek. Ok, mały, całkiem zgrabny. Proszę, oto on. Myślę, że naładowany wstępnie jest. No okej. Za lampkę też może robić w nocy. Darek siedzi cicho. No jest operatorem, nie? Co sądzisz, Darku, coś takiego na rowerze?
No jeżeli ktoś czuje potrzebę posiadania tego, no to jak najbardziej, no.
No, duży, bo duży, ale myślę, że to będzie fajnie grało. E, głośnik to jest ciekawe, że on jest wodoodporny. Być może sam głośnik jest po prostu stworzony z takich materiałów wykonany, że w zasadzie tylko prąd, a reszta jest sztywna, więc tutaj może to kiedyś przetestuję, jak mnie złapie burza, bo akurat miałem przyjemność ostatnio mycia na rowerze w myjni takiej ogólnodostępnej, czyli ulewa. Aczkolwiek, no, jeśli komuś te gabaryty nie przeszkadzają, myślę, że to jest fajna zabawka. Też można to kupić w tej promocji za dosłownie kilka złotych, więc parę złotych wydanych w aplikacji. Tutaj jeszcze link, jak już powiedziałem, jest na dole, mobil, do aplikacji mobilnej, żeby pobrać. To można, można myślę, spokojnie zaryzykować. Fajne materiały, guma, guma, guma. Jasne, nie będziemy tym rzucać, nie będziemy tym tłuc, ale włączyć, wyłączyć można w łatwy sposób, to nie jest takie oczywiste. Ok, to są rzeczy takie dodatkowe. Odłożę może na bok. Druga sprawa, w zasadzie ta najważniejsza, dla mnie przynajmniej, to jest coś takiego. To jest głośnik akurat y, marki Luxor z kolumny, która była w tak opłakanym stanie, że, że, że no nie było sensu ratować nic innego poza tymi głośnikami. Je wyjąłem. Natomiast tak, teraz powstaniemy tutaj i pokażę, o co chodzi. To jest kolumna marki Sony. Wyjątkowo źle grająca kolumna marki Sony. Nie wiem, tak jak niektórzy poznają po wadze kolumny. Ta jest lekka, ale to nie jest akurat problem. Natomiast po podpięciu tego do wzmacniacza, no pff, ja mam powiedzmy około dwustu kompletów kolumn, to to jest w samej czołówce, jeśli chodzi o te najgorsze kolumny. A mimo wszystko bardzo mnie ciekawi, no tutaj widać nawet to, Darku, przybliż. E, mamy, maskownica była mocowana na gwoździe. Więc tutaj totalna, totalna fuszerka. Płyta jest, ale co ciekawe, ta kolumna ma membranę bierną.
No i cóż, zostaje nam zabawa, bo nie będę tego sprzedawał, a jednak ciekawi mnie, jak to zagra. Więc pierwsze, o czym pomyślałem, po prostu, tak jak powiedziałem, no niestety mam tylko jeden głośnik. Ten głośnik niskotonowy, to jest nawet ładnie widać, że ceweczka niby jest wentylowana. Wymienić. No i właśnie trafiłem na gwóźdź. Już mamy pierwszy. Tutaj ta kolumna jest o tyle ciekawa, że to jest kolumna dwudrożna, więc tu nie ma jakiejś zwrotnicy, obstawiam tylko kondensator na wysokim tonach, który też gra, no tak jak powiedziałem, przy tych gabarytach to mniej więcej gra jak dobrej <laughs> jakości taki głośnik szerokotonowy, cała kolumna. To jest akurat tragedia, coś muszę z tym zrobić. No i tutaj zamówiłem też właśnie yy, takie głośniczki opółkowe, proszę. Bardzo ładnie wykonane. Trochę gabaryty mnie dziwią, aczkolwiek a propos gabarytu głośników wysokotonowych. Pierwsze wysokotonowe, one w zasadzie nie miały tak jak sobie, jak przyjęliśmy teraz, że są magnesy właśnie takie tutaj ogromne. One po prostu wyglądały raczej bardziej jak to. Tutaj mamy dodatkowe chłodzenie do cewki. Całkiem zgrabnie to wygląda. Malutki układ drgający, bo większy nie jest potrzebny. No już mamy tutaj powiedzmy jakiś postęp w tym kierunku, że możemy wymienić ten głośnik na ten głośnik, albo też klasyczny taki. Nowy zawsze jest lepszy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tutaj pianka to się wydaje większe, ale myślę, że sam otwór jest dużo, dużo mniejszy. Chcę zrobić coś takiego właśnie. Tutaj wymienić głośnik niskotonowy, jak będą dwa. I zobaczyć wtedy, jak ten głośnik napędzi tą membranę w jedną. Może to jest jakaś tam hmm, herezja, co teraz mówię. Natomiast yy, to są moje kolumny. Mogę zrobić z nimi co chcę, prawda? Wy też możecie ze swoimi.
Tym, tym bardziej, że są niedrogie.
Tak, niedrogie. I w zasadzie chyba taka ostatnia rzecz, która przyszła do mnie. W następnym odcinku będą do Romana rzeczy pokazane. To są głośniki, które no, mnie osobiście zachwyciły. Też za parę złotych możecie, tutaj być może będzie jakaś przebitka też włożona. To są głośniki, proszę, wstępni. I tu już się zaczyna zabawa. Parametry możecie ich znaleźć. Wykonane są super. Tutaj na, od spodu mamy filc. Myślę, że zmieszczą się. No, tutaj akurat w tym <laughs> wypadku raczej nie za bardzo. Ale znajdziecie powiedzmy standardowe kolumny głośnikowe, gdzie ten z tej wielkości. W zasadzie mo- moglibyśmy podejść do Celestionów tam obok i już byście wiedzieli, o co mi chodzi. Myślę, że to jest bardzo ciekawy zamiennik, jeśli ktoś e, chce się bawić, bo ze sprzętem audio to nie jest też tak, że wszystko musi być, e, to znaczy wiadomo, są konstrukcje, których się nie tyka, Ale też można tworzyć nawet własne zestawy głośnikowe. Czy też tak jak ja, naprawiać takie, które no po prostu nie przedstawiają żadnej wartości. I po to to jest, żeby kupić nową wstęgę, nie zapłacić za to nie wiadomo ile pieniążków, ale się móc tym nacieszyć. Więc taki pakiet ja wybrałem. W następnym odcinku z moim działem, z racji tego, że Roman będzie troszeczkę, w sumie jest zajęty cały czas budową, rozbudową e, muzeum swojego. Eee, fu, fu, fu. Wybrałem dla niego parę fantów, które na pewno mu się przydadzą i zobaczymy, jak to wygląda z naszej tutaj perspektywy. Może bardziej mojej, bo Darek siedzi wyjątkowo cicho dzisiaj. Eee, tak więc tutaj, jeśli chodzi o przedstawienie tych podstawowych rzeczy, no myślę, że... Czy coś, Darku, jeszcze chcesz wiedzieć?
Nie no, chyba wszystko wyłożyłeś dość jasno i klarownie, także...
Tak. Znaczy myślę, że przede wszystkim warto dla ceny, bo, bo powiedzmy niektóre rzeczy, no powiem to tak, e, jeśli takie głośniki by kosztowały, nie wiem, tysiąc złotych, a pewnie są takie głośniki wstęgowe za tysiąc złotych, może nawet za parę tysięcy, to już taka zabawa to już się robi troszeczkę bardziej ostra. Natomiast tutaj, jeśli macie możliwość kupienia tego taniej na Temu, to myślę, że spokojnie można zaryzykować, zaryzykować, mówię zaryzykować, bo, bo sprzęt jest naprawdę moim zdaniem super, tak?
Znaczy tutaj nie ma żadnego ryzyka, no bo jeżeli właśnie tak jak Grzesiek mówi, macie głośniki, no powiedzmy niezbyt kosztowne, czasami wydaje się to wam w pierwszym, w pierwszym odczuciu, w pierwszym pomyśle tam, jaki zaświta w głowie, granie warta świeczki, ale można spróbować, pobawić się, pouczyć, zobaczyć, co z tego wyjdzie.
Nie porąbać.
A, a tak, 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 nie stracić wielkiej kasy, no i a nuż wyjdzie dobrze, a nuż wyjdzie dobrze.
Jest zabawa. Wyjdzie dobrze. Turyści pewnie powiedzą, że no cóż, ale no, no właśnie, no cóż, czasami nie ma wyjścia, trzeba, trzeba ratować się. A jeśli to tutaj jest powiedzmy no stosunkowo tanio, no to myślę, że absolutnie mogę polecić tutaj te rzeczy. Sam jestem miło zaskoczony ich jakością. Zresztą wszystko, czego tutaj używamy, jest powiedzmy już produkowane wiadomo gdzie. Więc tutaj nie należy się bać, bo podejrzewam, że też u nas takie głośniki będą sprzedawane pewnie drożej, tylko pod inną nazwą. To będzie dokładnie to samo. Dobra, jak zwykle Roman na początku, ja jak zwykle na końcu, jeśli mi się przypomni. Zapraszam do subskrypcji, do następnych odcinków i zostańcie z nami. Trzymajcie się. Na razie, hej!